Pszczoła miodna ma ogromne znaczenie w rolnictwie, a produkty wytwarzane przez tego pożytecznego owada, takie jak miód czy wosk, są przez nas często wykorzystywane. Związek Pszczelarski, chcąc uświadomić rolę tego owada, zorganizował konkurs plastyczny dla dzieci pod nazwą Pszczoła to skarb.
Na konkurs wpłynęło aż dwieście sześćdziesiąt prac plastycznych. Cechowała je zarówno różnorodność, jak i pomysłowość, a także estetyka wykonania. Niektóre narysowane, inne malowane, a także w postaci wydzieranki, ale wszystkie przedstawiające pracowity owad, jakim jest pszczoła. Pomimo dużej aktywności dzieci i chęci uczestnictwa, nie jest to pierwsza edycja tej plastycznej rywalizacji. Konkurs powstał już wiele lat temu.
Skąd pomysł? No po prostu tak czasem myślę różne po głowie chodzą, ale ten konkurs ma swoje korzenie jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Były ogólnopolskie Dni Pszczelarza i wspólnie z Radiem Lublin w ramach takiej audycji Dobranocka Jasiek padł pomysł, żeby zorganizować dla dzieci konkurs pod nazwą Pszczoła to skarb.
Pracę oceniała komisja ze Starostwa Powiatowego, a także z Urzędu Miasta. Wręczono nagrody i wyróżnienia, które wywołały na twarzy najmłodszych wiele radości. Poza tym przygotowano poczęstunek w postaci ciastek, a także prawdziwego miodu. Konkurs, oprócz tego, że uświadamiał rolę pszczoły miodnej w rolnictwie, pozwolił także dzieciom odnaleźć sobie zdolności twórcze i chęć działania.